Witam Państwa serdecznie, choć jeszcze jest widno, to mówię dobry wieczór, bo to już jest rzeczywiście wczesny wieczór. Serdecznie pragnę powitać prezydenta miasta Pruszkowa, szanownego pana Jana Starzyńskiego. Naszym bohaterem wieczoru tego głównym jest laureat tegoroczny, pan Przemysław Dakowicz z Łodzi. Cieszymy się, że jest wśród nas. Będziemy mieli dzisiaj możliwość i szczęście właśnie zobaczenia go tutaj, posłuchania, bowiem jego książka w tym roku nagrodzona Łączka, taki ma tytuł, jest wybitnym tomem poetyckim, wyjątkowym. Witam serdecznie też gospodarza tego wieczoru, pana Grzegorza Zegadło, dyrektora Książnicy Pruszkowskiej, jest jednym z jurorów. Z pokłonem głębokim witam pana Tomasza Burka, pana Wojciecha Kaliszewskiego, pana Jana Rodzima, wydawcę właśnie książek księdza Jana Twardowskiego, pana Stanisława Grabowskiego, również w niedawnej przeszłości wydawca, obecnie dalej właśnie człowieka, który tą poezją się fascynuje i jak może tak ją rozsławia. Są czcigodni rodzice świętej pamięci Jarosława Zielińskiego i wszystkich przybyłych.
Mam w pamięci taki obrazek. Dojrzałe lato 83 chyba roku, późny lipiec, popołudnie. Polna droga niedaleko Loretto nad Liwcem. Idę wolno obok księdza Jana Twardowskiego. On w chustce na głowie, zawiązanej na cztery supełki. Upał, ma się na burzę. Idziemy w stronę rzeki, rozmawiamy, a właściwie ja pytam. Pytam o różne rzeczy, o wiersze, o ten świat, o tamten, jak pogodzić sprzeczności nie do pogodzenia, jak nie mijać obojętnie tego, co mijamy. Pytam o ludzi, których znał, o poetów, pytam o to i o tamto. Słowem silva rerum, pełne znaków zapytania. Niecierpliwie czekam na odpowiedzi. Tak, jakbym chciał nimi pospieszać czas.
A ksiądz Twardowski słucha, słucha bardzo uważnie, nie przyspiesza. Ma swój rytm, nie gubi ani jednego mojego słowa. Jest w tym słuchaniu prawdziwie cierpliwy. Odpowiada tak, jakby każdy szczegół miał swój cenny wymiar, akcent i sygnaturę, bez których nie da się objąć całości i nie da się doprowadzić żadnego wątku do końca. I tak sobie idziemy wtedy w tym lipcu 83 roku. Ksiądz Twardowski był poetą wielkiej cierpliwości. To się brało z zaufania, bo jak napisał, cierpliwość jest owocem Ducha Świętego. W nim świat cały dojrzewa, rozwija się, przemienia i pokonuje własne słabości. I chociaż nierzadko kusi nas droga na skróty, chcemy przecież szybciej dojść do celu i wspiąć się na szczyt, to Bóg nigdy nie stanie przed nami w takiej sztucznie pomniejszonej i ograniczonej przestrzeni. Zawsze pojawia się pomiędzy ludźmi, kładzie na naszej ścieżce rzeczy, nad którymi trzeba się pochylić, podsuwa sprawy do rozwiązania. To wszystko są zadania hartujące cierpliwość, ale nie dla czystej sztuki, nie dla próżnego zwycięstwa nad własną słabością. Chodzi o coś innego. Wykładnia tego zadania jest prosta, a zarazem głęboka. Tu znowu cytat z księdza Jana. Być cierpliwym to znaczy ufać Panu Bogu. I nic poza tym. A przecież w tym mieści się wszystko, co można dać i jednocześnie przyjąć, także w poezji.
Tytuł Łączka, o którym już powiedział ksiądz Janusz, dla kogoś, kto by jej nie widział, a tym bardziej nie czytał, zapowiadałaby coś sielskiego, pasterskiego, arkadyjskiego, łączka. Słyszymy oczywiście od kilku lat więcej o łączce związanej z cmentarzem wojskowym na Powązkach. I to jest rzeczywiście pierwszy temat, inicjalny temat tej książki. To znaczy nawiązanie do tego, że od kilku lat prowadzone są w kwaterze EU, tak zwanej Łączce, prace ekshumacyjne i identyfikacyjne dotyczące kilkuset osób, żołnierzy Polski Podziemnej, którzy nie złożyli broni wobec komunistów, którzy prowadzili walkę o niepodległość Polski w roku 45, 50, 53 nawet jeszcze.
Książnica Pruszkowska imienia Henryka Sienkiewicza, Kapituła Nagrody Literackiej imienia księdza Jana Twardowskiego na najciekawszy tom poezji 2013 przyznała panu Przemysławowi Dakowiczowi Nagrodę Literacką imienia księdza Jana Twardowskiego za tom poezji Łączka.
Chwila dla reportera, niech się pokaże reporterom.
Ballada o biegnących piekarzach. Pani Zofii Pileckiej-Optułowicz z szacunkiem i wdzięcznością. To jest czysty surrealizm. Trzej piekarze przypadkowi, do zakwasu i do drożdży lewe ręce, w wielkie formy powlewali hałdy ciasta śnieżno-białe, pozlepiały się im palce obu dłoni. Uciekali przez piekarnię. Z wieży szczytu patrzył strażnik i kierował ku nim lufę karabinu. Oni przez ściereczki siwe, przez gałgany, rękawice wyjmowali z pieców własne krągłe życie. Uciekali przez piekarnię, do piekarni kołatali, stuku puku o północy, stuku puku. Tu wypieka się bochenki, tutaj chleby rodzą piece, do piekarni białej weszli w spodniach w pasy. Uciekali z bladą twarzą, w chmurze mąki pogrążeni, wyrabiali nowe ciasto pod księżycem. Za piekarnią świat jest niemy, ciche pole, las marcowy. Uciekali przez zagony i przez miedzę, w ślad za nimi obłok mączny i na niebie bochen świeci. Biegli w ciemność, biegli w ciszę za tym chlebem, aż drewniaki pogubili i na ziemi się pokładli i posnęli snem kamiennym pod kołaczem. Uciekali przez piekarnię w świat szeroki, w świat daleki. O świtaniu podrywali się do biegu, aż dobiegli do krainy, gdzie piekarze wyłapują ciemne draby i wtrącają ich do lochu. Zamiast mąki czarna sadza, zamiast bochnów twardy węgiel. W sztolniach sennych kują, skałę kują kominiarze. Przed sąd nocą ich wiedziono, przed oblicze smołowane i na zimnych wciąż sadzano ich kamieniach. Potem łąką pochód cieni z pieśnią nigdy niesłyszaną odprowadzał ich na miejsce spoczywania. Oni ziemię przytulali, ziemię krągłą jak bochenek, znakiem krzyża ją żegnali i płakali.
W sen o mące powpadali, niby w przepaść dobroczynną. Rosło ciasto, lecz na niebo wzeszedł węgiel.
Jest i kolorowy błazen, mędrzec z niebieską kulą w ręku, mała tancerka, rycerz w kaftanach haftowanych odcieniami zbroi, służki z tacami pełnymi zamorskich owoców i damy, dostojne i szepcące niegłośno, zwracając do siebie zaróżowione winem twarze. Strażnicy z pochodniami zajmują miejsca, zawsze te same, tak samo nisko, pochylając głowy, gdy stary król przejdzie pomiędzy nimi, powie słowo, nie, jeden ruch ręki i rozpoczęta wieczerza. Gdybyś tam była, ile byś wysłuchała opowieści, tych sprzed dni niezliczonych i z wczoraj, z chat i z zamkowych komnat, pieśni bardów, cygańskich melodii, romantycznych ballad. Znalazłabyś jedną dla siebie, zanim skruszeją zamkowe mury. Damy odejdą w cień, zaginą opowieści poetów sprzed lat.
Wiatr od morza. Czasami jest tak, że wiatr porywa z wierzchołków fal tysiące małych kropli. Niesie je na brzeg, na piasek, na twarze ludzi. Wszystkich, bez wyjątku. Widzisz, tak sprawiedliwy potrafi być tylko wiatr od morza.
Śpiąca królewna tańczy wśród kwiatów. Białe mury i cisza białej kuli. Patrzę na morze, słyszę śpiew ptaków i czekam. Kto ją wyzwoli? Tłum dworzan wokół zaklina w małe lśniące zwierciadło kolorowym ołówkiem płynącego czasu i coraz go mniej.
A zanim zniknie ostatni z płyt marmurowych, odnajdzie ktoś drogę do bram pałacu. Dotknie zimnego czoła śpiącej królewny. Kto złoży ten pocałunek? Może ty? Lecz gdy się cofnie potężny czarny mag zapomnienia, rozbije szklaną kulę szybciej niż spadająca kropla. Zastygnie pałac i ogród we wnętrzu kryształu. Nie będzie już tancerki wśród kwiatów.
Gdy moje oczy spłoną, powiedz mi, gdy moje oczy spłoną od dymu papierosowego, nieprzespanych nocy i łez, których nie widziałaś nigdy, czy było warto? Mówisz, że przecież mogę przestać, że zawsze można przestać, więc mówisz mi, że mogę ocalić moje oczy i nie zobaczyć cię już nigdy. Czy warto? Może nie warto jest pytać. Dziś w płomieniach świec jak na dłoni widać wspomnienia dzisiejszego wieczoru i jutra bez gwiazd.
Magowie cyberprzestrzeni. Przez oceany bitów wędrują stada sygnałów, a kurs im nadają magowie cyberprzestrzeni. Nie znajdziesz ich w opuszczonych wieżach pośród puszczy, jakich pełno na kartach tolkienowskich opowieści. Możesz po prostu spotkać ich w zadymionych kafejkach, zatańczyć tam z dziewczyną o czarnych włosach w świetle teledysków z MTV i potem porozmawiać pośrodku nocy o życiu, miłości, śmierci. Przez oceany łącząc się w krąg przyjaciół, spotkać się tak blisko i za pełnym stołem, i w zatłoczonej sieci, pełnej sygnałów, pełnej ludzi, pełnej zdarzeń, pełnej przyszłości, prowadzonej przez rękę, przez magów cyberprzestrzeni.
Ostatnie słowa. Zgubiłem się, patrząc na światło poranka. Było piękne jak ty i odebrało mi mowę. Opamiętałem się o zmroku, gdy było już za późno, by spytać o drogę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie właśnie tym młodym ludziom, którzy nam zaprezentowali poezję jednego z laureatów ubiegłorocznych, wiersze pana świętej pamięci Jarosława Zielińskiego, który zmarł w wieku 42 lat zaledwie. Ten spektakl był zatytułowany Irlandzki Bal, a wiersze wyjęte z jego ostatniego tomu wierszy Słowa i linie.